Tym razem z mego warsztatu teściów, co mamy tutaj. Dzisiaj będę oto takiego chrupka robił. Pewnie pytacie, dlaczego takiego chrupka. No, koleś znajomy z pracy po prostu ma dużą rodzinę i nie lubi nowych aut, bo się psują, bo to i tamto. I jeździ takim chrupkiem już od lat. A jak widać, ma nie za ładne lampy z przodu. I właśnie te lampy będę dzisiaj odnawiał w sposób właśnie tej chemii, co kiedyś widziałem pierwszy raz u pana Grześka Dudy, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, w 101 NAPRAW na TVN Turbo. Tak zwana lampa Aladyna, którą przedstawiał wtedy. Kupiłem sobie tą lampę, już próbowałem parę razy i działa to bardzo superancko. I lampy wyglądają jak nowe, już robiłem parę i to swoje auto, swoją BMK i to od innych znajomych auta robiłem. Wszystko działa superancko. Także dzisiaj to będziemy ratowali. A kolega prosił mnie właśnie, bo chce to auto jeszcze trzymać. Pasek rozrządu mu wymieniałem niedawno. Jest to 1.9 TDI. Dosyć solidna konstrukcja i będzie tym autem jeździł, a nowe lampy kosztują, jak są w miarę oryginalne, to mówił mi coś 300 euro i w górę. Używki wiadomo, jakieś tańsze by się dostało, ale to pewnie w podobnym stanie. A jakieś tam inne zamienniki to często za fajne jakościowo też nie są. Także zapraszam Was na filmik. Będę trochę czasami coś tam komentował, coś tam gadał, czasami nie. I no, możecie patrzeć, jak to działa. Zapraszam. Dobra. Kamera się znajduje na statywie. Zaczniemy może od otwarcia maski właśnie i zaraz będziemy oklejać. Ja sobie jeszcze tylko zabezpieczę moją tą dziurę. Sorry, że tak tutaj skaczę tu i tam, ale o, rękawiczki higieniczne, ale przynajmniej łapy się nie brudzą i można ładnie domyć, a nie jak kiedyś, że mechanior coś tam grzebał przy aucie i ma pod paznokciami czarne. Dobra, sobie tutaj zabezpieczę tylko kanał, żeby nie wpadł, jak trochę bliżej będę. I będzie cacy.
No i sorry, że tak dzisiaj w dresach, ale to w miarę czysta robota. Także nie trzeba być aż za czysto ubrany, aż za na roboczo ubrany. Gdzie ja teraz dałem tą taśmę? No i ta lampa Aladyna super działa, już raz, nieraz próbowałem. Do tego jest taka chemia fajna z AliExpressa. Może niektórzy tam coś tam będą faczyli, że z Chin to nie kupować, bo to i tamto. Ale wszystko w tych czasach jest z Chin. A po co na Amazonach albo różnych innych przepłacać, jak handlarz jest ten sam. Dobra, zabezpieczamy, bo będziemy szlifować. Żeby mu nie przeszlifować za dużo. Ja zacznę, ja już nie pamiętam, jak to robiłem ostatnio, bo to już jest trochę. Nie wiem, jakieś pół roku temu to ostatni raz robiłem. Ale mi się zdaje, że zaczynałem papierem 1000, a potem, i to robiłem w kratkę chyba. 1000 chyba wzdłuż, a wszerz chyba 2000. Na mokro. I wtedy to jakoś to wyszło i wyglądało to superancko. Robiłem BMW. Pamiętam ostatni raz. I to spoko wychodzi. Tutaj już nie musi być za ładnie, bo tutaj tak nic nie ma, ale ważne, żeby się nie brudziło. Pokażę Wam to na jednej lampie, a potem muszę z dzieciakami wracać już do domu, do siebie. Mieszkam w Forneburgu, w Niemczech, ale to już wiecie. No i tak to działa. Dobra, mamy to. Mamy to. I więc zaczynamy. Najpierw będę robił to wszerz tysiączkiem. On mi mówił, że to już ktoś kiedyś próbował coś tutaj polerować, ale mu to za bardzo nie wyszło. O, wiecie, jak to Niemcy. Niemcy to potrafią tylko wymieniać na nowe, a nie za bardzo reperować. Standard. Oni to kochają papierologię.
Gdzieś też widziałem u Grześka Dudy. On używał w jakimś tam, nie wiem, gdzie to było, czy na swoim kanale Garaż, Duda Garaż, czy w innym programie. Używał jakieś ścierki z Chin. Bez żadnego szlifowania, bez niczego i to też działało, tylko już nie mogłem tego jakoś znaleźć na necie. Też ciekawa sprawa. Ciekawy jestem, czy jak to użył właśnie, jak to trwałe było potem. Jak znajdziecie coś takiego, napiszcie mi proszę w komentarzu, gdzie, co i jak. To by była zabawa z 1000. Teraz weźmiemy papier 2000.
Oto on. 2000. I jak ja mówiłem, teraz będę robił w ten sposób. Dobra, zobaczymy, czy to starczy. Obleję to wodą. Chyba będzie dobrze. Zobaczymy, jak to wyschnie. Powinno być homogennie matowe. Jeżeli nie jest homogennie matowe, to trzeba to poprawić oczywiście. Co ja jeszcze zrobię? Nie, wygląda to dobrze. Co ja jeszcze zrobię? Ja sobie napompuję kompresor i wysuszę to kompresorem jeszcze. Dobra, ja sobie w międzyczasie przygotowałem już parę rzeczy. Po pierwsze, kompresor jest napompowany.
No, wysuszone. Trochę moją lampkę Aladyna. Mówię, była schowana w folii, ale dawno nieużywana. Dobra. To było tyle. To co? Nalewamy chemię. Chemia ma koloru, o, jeszcze nawet nie używana. Widzę akurat. Chemia ma koloru niebieskiego. Pokażę Wam. Na razie może nie. A wleję takie pół kubka. Taki fiolet. Dobra, przymknę to znowu. Zamknę lampkę. Prądzik. O, nie wiem, czy to dobrze widać. Cyk. Cyk. Lampka podłączona. I zobaczymy, czy będzie opar. Będziemy patrzeć, obserwować. Wiadra na razie nie potrzebuję. I moje miseczki też nie. Jak będą szły opary, to będziemy aplikować je. O, już czuję. Już czuję, jak się grzeje. Chyba mocniej to już nie będzie. Spróbujemy, co? Spróbujemy? Działa. Widzicie? I lampa się robi piękna. Mówię, wtedy to robiłem całkiem pierwszy raz, jak się tego, powiedzmy, umówmy się, że się uczyłem tego. To robiłem to w najgorszej możliwej porze. Mówię, zima. Ale też się dało. Tylko trzeba było kombinować, jak zwykle.
Gdzieś tu coś zapomniałem. Wygląda to superancko. No umówmy się, to jest takie ratowanie. Nic nie zastąpi nowego, ale po co mamy kupować klosz do starego auta za 300 euro nowe? Jak można to w taki sposób uratować i użytkować to dalej? Przecież to nie zastąpi, reszta auta zostaje stara. Po co mam kupować nowe coś, jak to może tego nie jest tak warte, nie? Przecież mamy też pobijany lakier po tym czasie, mamy gdzieś tam jakieś korozje małe lub większe i tak dalej, i tak dalej. To nie będziemy kupować za 300 euro, co całe auto kosztuje, powiedzmy, nie wiem, może 2000 całe. No i uważam, efekt jest super. Zadowala mnie to. Myślę, że kolega z pracy będzie też zadowolony. Do porównania zobaczcie, jak wygląda ten inny klosz. Jest różnica. I to poważna. Dobra. To by było tyle na dzisiaj, myślę. Drugim kloszem was nie będę już zanudzał. Dzięki. Jakbyście chcieli coś jeszcze zobaczyć, to piszcie w komentarzach, jak mówię. Chętnie wam pokażę co i jak. Ja to tam dużo kombinuję, dużo to sobie majsterkuję. I efekty są. No zobaczcie jeszcze raz z bliska. Wygląda jak nowy. A tutaj za tego się też raz weźmiemy i będzie cacy. Dobra, do następnego. Pozdrawiam. A chciałem wam pokazać jeszcze efekt końcowy całej operacji tego chrupka. Patrzcie. No uważam, że lampy wyglądają jak nowe.
Piszcie w komentarzach, czy Wam się podobało. Hej, pozdrawiam.